E, Dzień dobry. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Ja proszę pani chciałem rezerwację wykonać.
Na kiedy?
E, Proszę panią, tak, potrzebuję na trzy dni noclegu i proszę pani będzie tak, od jedenastego teraz, lipca i czte...
Proszę, nie da rady, proszę pana, bo cały hotel jest zajęty jedenasty, dwunasty do trzynastego.
A w jakichś, a w jakichś innych terminach?
Tak, oczywiście. Nie ma.
A w jakim, a w jakim terminie by było, żeby na trzy dni było?
Eee, sądzę, że już po niedzieli będzie można, bo to takie, no, pięćdziesiątka.
Jaka pięćdziesiątka?
No tutaj gościu obchodzi pięćdziesiątki i zarezerwował cały.
A, to już stary dziad. Halo?
No, słucham.
E, a od- od czternastego do siedemnastego na przykład by dało radę?
Dałoby radę.
E, to proszę pani tak, ja podaję dane do rezerwacji i pani mi jeszcze powie cenę na koniec, jaka tam by była za to.
Dobrze, od czternastego, tak?
Tak,
Do, do siedemnastego.
tak,
To jest trzy noce, tak?
tak, tak.
I ile osób?
E, jedna osoba.
Aha, jedna osoba, tak. Proszę pana, to jest sto dwadzieścia za noc, to by było w sumie trzysta sześćdziesiąt złotych.
Dobrze, to ja jeszcze podaję dane.
Poproszę.
E, będzie maila podać czy nie?
Proszę.
E, e-maila podać czy nie?
Jeżeli... No,
Halo? Nazwisko tylko, tak?
Halo? Tylko imię i nazwisko, ja zapiszę sobie.
To będzie tak, e, Maryla Rodowicz.
Co takiego?
E, Maryla, Maryla Rodowicz, ja jestem menadżerem, będziemy koncert tutaj grali w okolicach. I po prostu pani Maryla musi mieć gdzie się przespać po koncercie i żeby się przygotować do koncertu. E, no,
I to dla Maryli będzie?
tak, tak.
Mhm. E, czy to dla Maryli, czy dla pana? Bo już teraz
E, dla mnie nie. E, dla Maryli Rodowicz tylko.
od czternastego do siedemnastego.
Tak, tak,
Dobrze, dla Maryli Rodowicz.
tak.
Dobrze.
No to przyjęłam. I bardzo jeszcze proszę, halo?
Halo?
No bardzo proszę, gdyby się coś zmieniło, to proszę.
Dobrze, i jeszcze mam kilka pytań, jeśli chodzi o pokój. Czy tam śniadanie jakieś jest?
Nie.
A jakoś tak na specy- specjalnego śniadania jakiegoś nie można tam wykonać specjalnie dla Maryli Rodowicz?
No nie specjalizujemy się, ale bardzo blisko jest restauracja.
Aha.
Tak, sto metrów ode mnie. Proszę pana, jest duży market, są kebaby, także wybór jest niesamowity.
No dobrze. A jeszcze mam kilka pytań o właśnie ten, o pokój, jeśli chodzi. E, ile jest gniazdek w pokoju do ładowania?
O co? E, raz, dwa, trzy.
Trzy gniazdka są w pokoju, tak?
Tak.
A pani mi powie jeszcze podwójne czy pojedyncze są?
O Boże, toż mnie tak pojedyncze chyba, ale mamy przedłużacze, nie ma problemu.
I czy są gniazdka przy łóżku jakieś?
Tak, po obydwu stronach łóżek.
A, no to super.
Bo to jest duże łóżko i po obydwu stronach tego łóżka
To super, to super. A pani mi powie jeszcze, żarówki są LEDowe czy zwykłe y, na żyrandolach?
lodowe.
LEDowe, tak?
Tak.
E, Pani mi powie, czy w pokoju można grać na gitarze? E, W sensie,
A gra nie chce grać, można. Co to komu przeszkadza?
e, w, se, w sensie, żeby próbę zrobić, nie? Przed koncertem.
Mhm.
Bo to, bo to będą dni Orzysza, nie wiem, czy pani słyszała, tam jeszcze będzie Solim, taki wykonawca Solim, nie wiem, czy pani zna.
Rozumiem. Ale to, y, w, to jest w lipcu czy w sierpniu?
No w lipcu teraz będą, koncert Maryli.
Ale no rozumiem, kochanie, tylko y, przecież czternasty to jest zwykły dzień.
No tak, no ale pani Maryla Rodowicz gra koncert wtedy, na boisku szkolnym.
W Orzyszu?
Tak, na boisku szkolnym.
Y, ja, moment.
Halo.
Paweł, czy ty żadnego mać? Wysłyszałeś, żeby był kąt dni Orzysza od czternastego do, do siedemnastego? Tak. Ale to normalne jest poniedziałek, wtorek, środa.
No ale czternasty, czternasty to jest siedemnasty. No właśnie.
Znaczy pani Maryla Rodowicz będzie nocować w Orzyszu, a koncert będzie w tym, Łysoniach. Wie pani, gdzie to jest?
Gdzie, gdzie, gdzie?
Łysonie.
Nie wiem, kochanie. Daleko od Orzysza są Łysonie?
Blisko.
Czy Łysonie daleko są od Orzysza? Aha, dwadzieścia kilometrów. No tak tutaj się posiłkuję synem i synową. No dobrze, dobrze. To ja blokuję na bookingu jedynkę. No.
A pani mi powie tak, na perkusji też można w pokoju grać, czy raczej nie?
Na czym?
E, Na perkusji i na gitarze.
A graj pan ile tylko chcesz.
I czy są pokoje z widokiem na parking, w sensie, żeby było widać samochód, żeby nikt samochodu nie ukradł?
To wjedziemy na podwórko.
A, czyli na podwórku będzie parking taki specjalny, tak?
Tak, tak, specjalnie dla niektórych osób, no.
Pa, pani mi powie, czy w pokoju jest telewizor?
Telewizor?
Tak.
Jest.
A ile cali, proszę pani? Jakie programy tam są w tym telewizorze?
Boże, nie wiem, trzydzieści sześć chyba, czy ile. Są wszystkie programy, bo mamy dekoder.
Dobrze. E, pani mi powie jeszcze tak. E, T V Trwam, czy jest? E, e, taki program, T V Trwam.
Co, co? Halo?
Halo, halo.
Halo?
E, słychać mnie? Halo.
No, no teraz słychać, tak.
E, czy jest taki program telewizyjny T V Trwam?
T V trwa?
Tak.
O matko.
Al, albo Polsat Sport, czy chociaż jest, żeby jakiś mecz tam sobie pani Maryla obejrzała w tym pokoju.
Spokojnie, na pewno jest.
E, pani powie jeszcze tak, e, czy można pieska przywieźć?
Można. Duży, mały?
E, mały.
Można.
E, dobrze, e, pani mi powie tak, e, bo jeszcze będziemy mieli kota ze sobą i czy ten kot by mógł tak na recepcji jakoś spać, spać, żeby z kotem się nie pogryzł?
To już e, będzie problem, bo mamy dwa psy i kota i jeszcze kot i pies, no to trochę będzie zamieszania.
Aha. A pani mi powie, można ten y, w pokoju okna otwierać, czy to są takie przymurowane?
Można, można.
Pani, pa, pani mi powie jeszcze, jaka łazienka tam jest, czy w pokoju jest ta łazienka, czy w czym ona jest?
Tak się zastanawiam, wie pan,
Y, I czy w łazience jest bidet jeszcze, o to mi chodzi.
nie ma.
Y, a jaka tam łazienka jest, w jakim stanie?
W jakim co?
Y, w jakim stanie łazienka jest?
Proszę pana, to jest łazienka prysznic w bardzo dobrym stanie.
Aha. A pani mi powie, czy prysznic ma funkcję masażu?
Co ma?
E, Funkcję masażu, czy słuchawka ma...
Nie ma. Wie pan co?
A su...
Jednak ja, ja, zre, ja zrezygnuję z, tej, z, z tego, wie pan, i, po, i polecę panu y, tutaj obok mnie niedaleko Toskana jest.
A susz... A dlaczego?
Oni mają tam no, letnie otwartą restaurację wraz z hotelem, więc tam mogą mieć bardziej dogodne warunki.
A to tutaj nie możemy u pani przenocować się te trzy dni?
No możecie, ale te wymagania, wie pan, to są takie, pies, kot.
A pani mi powie, k- y, klimatronik jest w pokoju? Klimatyzacja?
No nie, no właśnie.
A jaki... A jakiś wiatrak?
No, no wiatrak to bym udostępniła.
A suszarka jest do włosów? Halo?
No słyszę, słyszę.
Suszarka do włosów czy jest, żeby włosy sobie wysuszyć?
W pokoju na pewno nie ma, ale mogę udostępnić.
Aha. A pani mi powie, ręczniki jakie są? Takie z haftem, czy takie zwykłe? I czy są mydełka hotelowe jakieś?
Proszę pana, ręczniki są we frotę.
Aha, a mydło z oliwą jest, czy jakieś inne?
Mydło może być w płynie, mogę też kupić mydło.
A pani mi powie, czy szampon jest bezzapachowy, czy z zapachem jakimś?
Proszę pana, to nie jest pięciogwiazdkowy hotel, że pan potrzebujesz takie wymagania, więc jeszcze raz mówię, że w takie wymagania
A pani mi powie, czy, a pani mi powie, czy jest balkon?
nie ma.
Aha. E, pani mi powie, czy specjalnie jeszcze na ten przyjazd, bo tam na recepcji ktoś pracuje, nie?
To znaczy moje ja.
No, to jakby pani mogła się ubrać tak elegancko i właśnie jak podjedzie pani Maryla w samochodzie, e, no to pani mi powie, czy pani może wyjść tak ze szampanem, ją powitać i tak dalej.
Nie, ja podziękuję jednak panu, proszę sobie szukać w innym miejscu.
Znaczy, bo tylko pani by się tam w jakąś sukienkę ubrała i ze szampanem właśnie wyszła, drzwi otworzyła pani Maryli. Rozłączyła się niestety.